Dzień dobry wodniki, witajcie. To jest czytanie na styczeń 2022 roku, a właściwie na czas od 9 stycznia do 31 stycznia bieżącego roku. Kochane wodniki styczniowe, wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin. W ogóle wszystkim wodnikom życzę wszystkiego najlepszego. Nadchodzi Wasz czas tego powrotu słonecznego. Ale oczywiście to czytanie nie jest tylko dla wodników słonecznych, tak? Przypominam, żeby sprawdzać sobie swój nie tylko znak właśnie słoneczny, ale też gdzie mamy ascendent, gdzie mamy księżyc, gdzie mamy skupiska planet osobistych i popatrzeć sobie też właśnie na te znaki, o ile z nami rezonują, bo to różnie bywa, bo tam też mogą być jakieś ważne informacje dla Was na ten miesiąc. Pamiętajcie, że to czytanie nie jest wyrocznią, ma być inspiracją, pomocą, otuchą, czymś, co pomaga Wam współdziałać z energiami, które się pojawiają. Więc bierzcie z niego to, co rezonuje, a resztę zostawcie. A jeśli potrzebujecie takiego czytania tylko dla siebie, indywidualnego, to zapraszam do mnie. Mój mail to helixatar@gmail.com i widać go tutaj w lewym dolnym rogu tego filmu, jak również w opisie. No i jak zawsze przypominam, żeby nikomu ani niczemu nie oddawać władzy nad swoim życiem. To jest tarot, a Wy macie władzę nad tym, co robić z tymi energiami, które się tutaj pokazują i nawet nie trzeba nic z nimi robić. Wiecie, to też jest, tu jest wolność. <laughs> Dobra. Trzy karty dla wodników na te 3 tygodnie stycznia 2022 roku. Zobaczymy, jakie energie Wam się tutaj pokazują, co chce się pokazać dla wodników. Jaka historia się pokazuje. Historia, opowieść. 8 denarów, 5 mieczy i wieża. Okej. Potem jeszcze coś wyciągniemy. No to trochę wygląda na takie nagłe zelektryzowanie życia, które póki co toczyło się dość przewidywalnie. Ósemka denarów to taka karta przewidywania, poukładania, krok za krokiem realizowania tego, co sobie postanowimy. Tutaj widzimy taki finalny moment budowania schronienia dla tego, co dla nas cenne. Więc tutaj jest przewidywanie tego, co będzie i rozplanowanie sobie pracy na jakieś tam konkretne kroki, bardzo taka skrupulatna energia, też energia uczenia się, tak, ale generalnie dochodzenia krok po kroku do jakiegoś celu, który chcemy osiągnąć.
Natomiast ten porządek, który tutaj widać w ośmiu denarach, on ewidentnie zostanie rozbity. Ewidentnie ta konstrukcja ma mieć jakiś inny kształt według wszechświata. <laughs> Wygląda na to, że wszechświat chce Was wyrwać z jakiegoś takiego właśnie poukładania i ma dla Was coś innego, ma dla Was jakąś niespodziankę, ma dla Was coś, co spowoduje, że te plany budowy trzeba będzie zmienić. Ostatecznie wieża zawsze jest taka wyzwalająca, tak? To jest energia właśnie przestawienia życia na właściwe tory, tak? To oczywiście mówię wielkimi kategoriami, bo to może dotyczyć jakiegoś wycinka waszego życia, że coś się dzieje niespodziewanego, coś, co początkowo jest widziane właśnie jako dopust Boży, może nie zawsze, ale często, tak? Natomiast potem się okazuje, że to miało swój głęboki sens. No ale jest tu ten nieprzyjemny moment, kiedy jakby te wszystkie nasze plany biorą w łeb, nie? To jest takie, Pan Bóg się śmieje, jak słyszy, tak, że człowiek planuje, bo ma jakieś tam inne pomysły. Pan Bóg oczywiście w cudzysłowie, bo to się dzieje niezależnie od tego, czy w Pana Boga wierzymy, czy nie wierzymy, czy wierzymy w coś innego, kogoś innego. Życie ma jakieś tam swoje drogi i swoje pomysły. No i dzieje się to wszystko w taki, właśnie też bym powiedziała, dość ostry sposób. Piątka mieczy to jest taki punkt zwrotny, jakiś kryzys, tak, który się przydarza, który wszystko stawia pod znakiem zapytania. W piątce mieczy jest wiele lęku, wiele takiego myślenia pod tytułem, co mogę zrobić, żeby czemuś zapobiec, tak? Więc myślę, że tu wejdzie jakaś strategia nawet w tej fazie budowy, która ma na celu uniknąć jakichś porażek, uniknąć jakiegoś czegoś nieprzyjemnego, jakiegoś niepowodzenia, może konfrontacji z czymś. Natomiast czy to w wyniku tego, czy wbrew temu, ta wieża tutaj się dzieje, ta niespodziankowa energia przebudowująca wszystko, ona i tak się pojawi. I na to bym się tutaj nastawiła po prostu, że Że to nie jest tak, że wszystko pójdzie tak jak w planie, nie? Że pewnie sporo rzeczy pójdzie i dlatego warto się starać. Natomiast są takie obszary, które będą nawiedzone czymś niespodziewanym. Zobaczmy, co w obliczu tego robić, a czego nie robić. Co robić? Dla wodników, co robić? Co wodniki najlepiej, żeby robiły w ciągu tych najbliższych 3 tygodni? A czego nie? Czego nie robić? Czego się wystrzegać i za czym nie iść? I w co nie wkładać swojej energii, czasu, zasobów. Wisielec. <laughs> No, ja bym powiedziała, nie uciekaj przed tym. Przyjmij tą życiową lekcję, która na ciebie czeka. Chociaż może ci się ona bardzo nie podobać, bo wisielec to jest taka karta, w której mamy ograniczone możliwości działania, nie? Bo tak jest wobec wieżowej energii. Rzeczywiście niewiele można zrobić. Można po prostu przyjąć to, no, że tak jest i już, tak? Przyjmij, że czegoś cię to uczy. Naucz się właśnie z tego, ile możesz. Im więcej będzie kopania, uciekania od tego, tak? Takich prób udawania, że tego nie ma. Mam wrażenie, że ten rycerz buław to jest właśnie taka energia, a że zajmę się czym innym, nie będę w ogóle na to patrzeć, tak? Zrobię sobie przygodę, wyjadę. Tego typu energie. No, one są tu przeciwskuteczne, tak? To znaczy, ten rycerz niewiele tak naprawdę może na to, co się tutaj dzieje. I najlepsze, co można zrobić, to właśnie uzbroić się w cierpliwość, przyjąć, że teraz mam do odebrania taką, a nie inną lekcję życiową i ją odbiorę. Tak? Weźmiemy sobie jedną kartę z szamańskiego uzdrowienia jeszcze dla wodnika. Jak sobie radzić z tymi energiami takiej destrukcji, jednocześnie trochę właśnie bezsilności. Tu jest mowa o brzemieniu. Burden. Dziesiątka.
Wielokrotnie w życiu bierzemy na siebie stres, obciążenie tych, których kochamy i o których dbamy. Widzimy to jako ostateczne poświęcenie, konieczne poświęcenie. Bierzemy na siebie brzemiona innych, żeby im oszczędzić kłopotów, bólu. I na ironię zakrawa fakt, że to, jak działa energia wszechświata, sprawia, że takie podejście jest bardzo nieproduktywne, wręcz kontrproduktywne. Bo kiedy bierzemy na siebie brzemiona innych, odbieramy im możliwość nauczenia się i urośnięcia na swoich własnych lekcjach, nauczenia się na swoich własnych lekcjach. Może też tak być, nie? Że najlepsze, co możemy zrobić, to brać na siebie swoje lekcje, ale nie cudze tutaj. Że też może być tak, że w obliczu jakichś wydarzeń my niewiele możemy zrobić i trzeba to przyjąć, tak? Wpływamy też na boski timing, tak? Na boskie poczucie czasu, na boskie planowanie. Takie odroczone lekcje, tak? Przez to, że właśnie bierzemy brzemię na siebie, z pewnością pojawią się znowu, czasami z dużo większą siłą niż były zaplanowane. Więc zapytajcie się siebie, czy ty, czy ja, lub ktoś inny w moim otoczeniu bierze na siebie problemy i lekcje, które nie należą do tej osoby. Po to, żeby czuć się potrzebnym. To poczucie, tak, ta potrzeba czucia się potrzebnym wynika z lęku, że ja albo ten ktoś jest niewystarczający. A to jest nieprawda, bo jesteście stworzeni doskonałymi. Wasze lęki, wasze wątpliwości oddzielają was od tej prawdy. A to jest taka separacja od stworzenia, tak? Od tego, od stworzyciela, stworzycielki, od tego, co nas stworzyło. Kiedy zaakceptujecie, że jesteście doskonali i warci tego wszystkiego, ta tendencja do czynienia siebie bezwartościowym dla innych poprzez pomoc i asystowanie, ta tendencja odejdzie. Wtedy wasze relacje mogą być oparte na prawdzie, a nie na manipulacji. <coughs> Więc uważajcie z tymi lekcjami życiowymi, żeby one były wasze, nie czyjeś inne, tylko wasze. I rzeczywiście ten faktor lęku tutaj widać, nie? Że on może zagrać ważną rolę i mam wrażenie, że tutaj można oberwać rykoszetem, więc ja bym była bardzo, bardzo uważna na to, czy właśnie nie biorę czyichś lekcji na siebie. Ok. Jeszcze mam ochotę tutaj na słowo komentarza, tak? Na koniec, taka myśl zamykająca z tarota. Zamykająca myśl. Dla wodników. <laughs> Głupiec. Wszystko da się zacząć od nowa. Wszystko da się zacząć od początku. Coś nowego się otworzy w wyniku tej lekcji, tego zburzenia, tak? Tego przestawienia na inne tory, tej niespodzianki. Jakaś nowa perspektywa się otworzy, jakiś nowy świat, nowy widok. Więc wszystko tutaj się dzieje po coś, po jakiś nowy świat, po jakieś nowe wejście. I z taką ufnością życzę Wam, żebyście przyjmowali cokolwiek się w styczniu wydarzy, że widocznie tak ma być, widocznie tędy mnie prowadzi moja ścieżka. Życzę tego Wam, życzę tego sobie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za Wasze wsparcie wszelakie, za Waszą obecność. Z całego serca życzę Wam, żeby to był bardzo dobry miesiąc dla Was wszystkich. Dużo zdrowia. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia.